Księga Jozuego, rozdział 9. A gdy usłyszeli o tym wszyscy królowie, którzy panowali po zachodniej stronie Jordanu, na pogórzu i na nizinie oraz na całym wybrzeżu Morza Wielkiego przy Libanie, to jest Chetyci, Amoryci, Kananejczycy, Peryzyci, Chiwici i Jebuzyci, zebrali się, aby jednomyślnie walczyć z Jozuem i z Izraelem. A mieszkańcy Gibeonu, gdy usłyszeli o tym, jak Jozue postąpił z Jerychem i z Ai, postąpili także oni z przebiegłością i poszli, wyprawili się, udając posłów, i wzięli podniszczone wory dla swoich osłów i podniszczone, spękane i poobwiązywane łagwie z winem, i zdarte, połamane sandały na swoje nogi i znoszone szaty na siebie, a cały chleb w ich chlebakach był wyschnięty i kruchy. Tak przyszli do Jozuego, do obozu w Gilgal i powiedzieli do niego oraz do przedstawicieli Izraela: Przyszliśmy z dalekiego kraju, więc teraz zawrzyjcie z nami przymierze. Lecz przedstawiciele Izraela powiedzieli do tych Chiwitów: Może wy mieszkacie pośród nas, więc jak mamy zawrzeć z wami przymierze? Ale oni powiedzieli do Jozuego: Jesteśmy twoimi sługami. Jozue więc powiedział do nich: Kim jesteście i skąd przybywacie? I powiedzieli mu: Twoi słudzy przybywają z bardzo dalekiego kraju ze względu na imię Jahwe, twojego Boga. Usłyszeliśmy bowiem wieść o nim i o wszystkim, co uczynił w Egipcie, i o wszystkim, co uczynił obu królom amoryckim za Jordanem, to jest Sychonowi, królowi Heszbonu, i Ogowi, królowi Baszanu, który panował w Asztarot. Nasi starsi i wszyscy mieszkańcy naszej ziemi powiedzieli więc do nas: Weźcie w rękę zaopatrzenie na drogę i idźcie im na spotkanie. Powiedzcie do nich: Jesteśmy waszymi sługami, więc teraz zawrzyjcie z nami przymierze. Ten nasz chleb był jeszcze ciepły, gdy pakowaliśmy go w naszych domach w dniu naszego wyjścia, by udać się do was. A oto teraz jest suchy i skruszały. Te łagwie z winem były nowe, gdy je napełnialiśmy, a oto są spękane. Te nasze szaty i te nasze sandały zdarły się z powodu bardzo długiej drogi.
A przedstawiciele ludu wzięli z ich zaopatrzenia, lecz ust Jahwe nie pytali. Jozue więc zawarł z nimi pokój i wszedł z nimi w przymierze, że zachowa ich przy życiu, a książęta zgromadzenia przysięgli im to. Jednak po upływie 3 dni, po tym jak zawarli z nimi przymierze, usłyszeli, że są oni z bliska i że mieszkają pośród nich. Wyruszyli więc synowie Izraela i trzeciego dnia przybyli do ich miasta, do Gibeonu i Kefiry i Beerot i Kirjat Jarim. Synowie Izraela nie wybili ich jednak, gdyż książęta zgromadzenia przysięgli im na Jahwe, Boga Izraela, że zachowają ich przy życiu. I szemrali całe zgromadzenie przeciw swym książętom. Wtedy wszyscy książęta powiedzieli do całego zgromadzenia: my przysięgliśmy im to na Jahwe, Boga Izraela, i teraz nie możemy ich tknąć. To im uczynimy, a przy tym pozostawimy ich przy życiu i nie spadnie na nas gniew z powodu przysięgi, którą im złożyliśmy. I powiedzieli do nich książęta: niech pozostaną przy życiu. I stali się rąbiącymi drewno, czerpiącymi wodę dla całego zgromadzenia, tak jak oznajmili im książęta. Jozue zaś wezwał ich i zapytał: dlaczego nas oszukaliście, mówiąc, jesteśmy od was z bardzo daleka, skoro wy mieszkacie pośród nas? A teraz będziecie przeklęci i żaden z was nie przestanie być sługą, albo jako ten, który rąbie drewno, albo jako ten, który czerpie wodę, dla domu mojego Boga. Wtedy oni odpowiedzieli Jozuemu tymi słowy: ponieważ wyraźnie doniesiono twoim sługom, co przykazał Jahwe, twój Bóg, Mojżeszowi, swojemu słudze, to jest, aby dać wam całą tę ziemię i aby wytępić wszystkich mieszkańców tej ziemi przed wami. Przestraszyliśmy się z powodu was o nasze dusze i dlatego uczyniliśmy te rzeczy. A oto teraz jesteśmy w twoim ręku. Co uznasz za dobre i za prawe w swoich oczach, aby nam uczynić, to uczyń. I uczynił im tak. Wyrwał ich z ręki synów Izraela, także ich nie wybili. W tym dniu jednak przeznaczył ich Jozue do rąbania drewna i do czerpania wody dla zgromadzenia, dla ołtarza Jahwe w miejscu, które miał on wybrać. I jest tak aż do dnia dzisiejszego. Rozdział 10. A gdy Adonisedek, król Jerozolimy, usłyszał, że Jozue zdobył Ai i wybił je jako obłożone klątwą, bo jak uczynił z Jerychem i jego królem, tak uczynił z Ai i jego królem. I że mieszkańcy Gibeonu zawarli pokój z Izraelem i pozostają wśród nich, przestraszył się bardzo.
Gibeon był bowiem wielkim miastem, jak jedno z miast królewskich, większym od Ai, a wszyscy jego mieszkańcy byli wojownikami. Adonisedek, król Jerozolimy, wysłał więc do Chochama, króla Hebronu, do Pirama, króla Jarmutu, do Jafi, króla Lachisz i do Debira, króla Eglonu, poselstwo tej treści. Przyjdźcie do mnie, pomóżcie mi i podbijemy Gibeon za to, że zawarł pokój z Jozuem i z synami Izraela. Zebrało się zatem i wystąpiło pięciu królów amoryckich: król Jerozolimy, król Hebronu, król Jarmutu, król Lachisz i król Eglonu. Oni i całe ich obozy oblegli Gibeon i walczyli z nimi. Wtedy ludzie z Gibeonu wysłali do Jozuego do obozu w Gilgal poselstwo tej treści. Nie cofaj swoich rąk od swoich sług, przybądź do nas prędko, ocal nas, pomóż nam, gdyż zebrali się przeciwko nam wszyscy królowie amoryccy mieszkający na pogórzu. Wyruszył więc Jozue z Gilgal, on, z nim cały zbrojny lud i wszyscy dzielni wojownicy. Jahwe zaś powiedział do Jozuego: nie bój się ich, gdyż wydam ich w twoją rękę. Nikt z nich nie ostoi się przed tobą. Jozue więc przybył do nich nagle, przez całą noc ciągnął z Gilgal. A Jahwe doprowadził do zamieszania wśród nich w obliczu Izraela, także zadał im wielką klęskę pod Gibeonem. I ciągnął ich drogą wznoszącą się do Bethoron, bił ich aż do Azeka i aż do Makkeda. A gdy podczas swej ucieczki przed Izraelem byli oni na zboczu Betharon, Jahwe zesłał na nich wielkie kamienie z nieba, które raziły ich aż po Azeka, i poginęli. Tych, którzy poginęli od kamiennego gradu, było więcej niż tych, których synowie Izraela wybili mieczem. Wtedy to Jozue przemówił do Jahwe, w dniu, w którym Jahwe wydał Amorytów przed synami Izraela, i powiedział na oczach Izraela: Słońce, zatrzymaj się nad Gibeonem, a ty, księżycu, nad doliną Ajalon. I zatrzymało się słońce i stanął księżyc, dopóki naród nie zemścił się na swoich wrogach. Czy nie jest to zapisane w zwoju prawego? Zatrzymało się więc słońce pośrodku niebios i nie śpieszyło się z zejściem niemal cały dzień. I nie było dnia takiego jak ten, ani przedtem, ani potem, aby Jahwe wysłuchał głosu człowieka, gdyż Jahwe walczył po stronie Izraela.
Potem Jozue wrócił, z nim cały Izrael, do obozu w Gilgal, a tych 5 królów uciekło i ukryło się w jaskini w pobliżu Makkedy. Wtedy ktoś doniósł Jozuemu: Znaleziono 5 królów ukrytych w jaskini pod Makkedą. Wtedy Jozue powiedział: Zatoczcie wielkie kamienie przed wejście do jaskini i postawcie przy nich ludzi na straży, ale sami nie zatrzymujcie się. Ścigajcie swoich wrogów i tnijcie ich tyły. Nie dajcie im wejść do ich miast, gdyż Jahwe, wasz Bóg, wydał ich w waszą rękę. A gdy Jozue i synowie Izraela skończyli ich bić, zadając im bardzo wielką klęskę aż do ich całkowitego wytępienia, a ich niedobitki uciekały i weszły do warownych grodów, zawrócili cały lud do obozu do Jozuego w Mekkedzie. I nikt już nie ostrzył swego języka na synów Izraela. Wówczas Jozue powiedział: Otwórzcie wejście do jaskini i wyprowadźcie do mnie z jaskini tych 5 królów. Tak uczynili i wyprowadzili do niego z jaskini tych 5 królów, króla Jerozolimy, króla Hebronu, króla Jarmutu, króla Lachisz i króla Eglonu. A gdy wyprowadzono tych królów do Jozuego, Jozue zwołał wszystkich mężczyzn Izraela, a do dowódców wojowników, którzy mu towarzyszyli, powiedział: Podejdźcie i postawcie swoje nogi na ich karkach. Wówczas Jozue powiedział do nich: Nie bójcie się i nie drżyjcie. Wzmocnijcie się i nabierzcie odwagi, bo tak uczyni Jahwe wszystkim waszym wrogom, z którymi będziecie walczyć. Następnie Jozue kazał ich zabić i zadać im śmierć, po czym powieszono ich na 5 drzewach i wisieli na tych drzewach aż do wieczora. A w czasie, gdy zachodziło słońce, Jozue rozkazał zdjąć ich z drzew i wrzucić ich do jaskini, w której się ukryli. Na wejściu do jaskini położyli zaś wielkie kamienie, które leżą tam aż do teraz, do dnia dzisiejszego. W tym dniu Jozue zdobył też Makkedę i wybił je ostrzem miecza wraz z jego królem i wszelką duszę w nim potraktował jak obłożoną klątwą, także nie zostawił nikogo, kto by ocalał. A z królem Mekkedy uczynił to, co uczynił z królem Jerycha. Potem Jozue, a z nim cały Izrael, wyruszył z Mekkedy do Libny i walczył przeciw Libnie. Także i ją wydał Jahwe w rękę Izraela oraz ich króla i wybił ich ostrzem miecza, wszelką duszę, która w niej była. Nie pozostawił w niej nikogo, kto by ocalał, a jej królowi uczynił to, co uczynił królowi Jerycha.
Następnie Jozue, a z nim cały Izrael, wyruszył z Libny do Lachisz. Obległ je i natarł na nie. I Jahwe wydał Lachisz w rękę Izraela, także zdobył je drugiego dnia i wybił je ostrzem miecza wszelką duszę, która w nim była, dokładnie tak, jak uczynił z Libną. Wtedy Horam, król Gezeru, wyruszył na pomoc Lachisz, lecz Jozue pobił go wraz z jego ludem, także nie zostawił mu nikogo, kto by ocalał. Następnie Jozue, a z nim cały Izrael, wyruszył z Lachisz do Eglonu, obległ je i natarł na nie. Zdobyli je tego samego dnia i wybili je ostrzem miecza, wszelką duszę, która w nim była. Wybił tego samego dnia jako obłożoną klątwą, dokładnie tak, jak uczynił z Lachisz. Potem Jozue, a z nim cały Izrael, wyruszył z Eglonu do Hebronu i natarł na nie, i zdobył je, i wybili ostrzem miecza wraz z jego królem i ze wszystkimi jego miastami, wszelką duszę, która w nim była. Nie pozostawił nikogo, kto by ocalał, dokładnie tak, jak uczynił z Eglonem, i potraktował go jak obłożonego klątwą wraz z wszelką duszą, która w nim była. Następnie Jozue, a z nim cały Izrael, zawrócił do Debiru i natarł na nie, i zdobył je i jego króla i wszystkie jego miasta, i wybił ich ostrzem miecza i wszelką duszę, która w nim była. Potraktowali jak obłożone klątwą. Jozue nie pozostawił nikogo, kto by ocalał. Jak uczynił z Hebronem, jak uczynił z Libną i jej królem, tak uczynił z Debirem i jego królem. W ten sposób Jozue podbił całą tę ziemię, Pogórze i Negeb, i nizinę, i zbocza górskie oraz wszystkich ich królów. Nie pozostawił nikogo, kto by ocalał. I wszelkie tchnienie traktował jak obłożone klątwą, jak przykazał Jahwe, Bóg Izraela. Jozue wybił ich więc od Kadesz Barnea aż do Gazy oraz całą ziemię Goszen aż do Gibeonu. A wszystkich tych królów oraz ich ziemię Jozue zdobył za jednym razem, gdyż Jahwe, Bóg Izraela, walczył za Izraela. Potem powrócił Jozue, a z nim cały Izrael do obozu w Gilgal. Rozdział 11. A gdy Jabin, król Hasoru, usłyszał o tym, posłał wiadomość do Jobaba, króla Madonu, i do króla Chimronu, i do króla Akszafu, i do królów, którzy panowali na północy, na Pogórzu i w Araba, na południe od Kineret i na nizinie, i na wzgórzach Dor na zachodzie, do Kananejczyków na wschodzie i na zachodzie, i do Amorytów, i Chetytów, i Peryzytów, i Jebuzytów na Pogórzu, i do Chiwitów pod Hermonem w ziemi Mispa.
I wyruszyli oni, a z nim całe ich wojsko. Lud liczny jak piasek, który jest na brzegu morskim z powodu swojej liczby. Koni i rydwanów bardzo wiele. Wszyscy ci królowie połączyli się zatem, przybyli i razem rozbili się obozem nad wodami Merom, aby walczyć przeciw Izraelowi. A Jahwe powiedział do Jozuego: nie bój się ich, bo jutro o tym czasie ja wydam ich wszystkich Izraelowi jako przebitych mieczem. Ich konie okulawisz, a ich rydwany spalisz w ogniu. Gdy więc Jozue, a z nim cały zbrojny lud, naszli ich nagle nad wodami Merom i napadli na nich, Jahwe wydał ich w rękę Izraela i podbili ich i ścigali ich aż po Sydon Wielki, i aż po Misrefot Maim, i aż po dolinę Mispe na wschodzie. Pobili ich tak, że nie pozostał im nikt, kto by ocalał. Jozue zaś uczynił im tak, jak powiedział mu Jahwe, to jest okulawisz ich konie, a ich rydwany spalisz w ogniu. Powrócił też Jozue w tym czasie i zdobył Hasor, a jego króla zabił mieczem. Hasor bowiem było przedtem pierwszym wśród wszystkich tych królestw. Pobili więc ostrzem miecza wszelką duszę, która w nim była, jako obłożoną klątwą. Jozue nie pozostawił żadnego tchnienia, a Hasor spalił w ogniu. Jozue zdobył też wszystkie miasta tych królów, pojmał królów tych miast i pobił ich ostrzem miecza, potraktował ich jak obłożonych klątwą, jak przykazał Mojżesz, sługa Jahwe. Izrael nie spalił tylko żadnego z tych miast położonych na wzgórzach, oprócz Hesronu, które Jozue spalił jako jedyne. A cały łup z tych miast oraz bydło synowie Izraela zagarnęli dla siebie. Tylko wszelkich ludzi pobili ostrzem miecza aż do wytępienia. Nie pozostawili żadnego tchnienia, jak Jahwe przykazał swojemu słudze Mojżeszowi, a Mojżesz przykazał Jozuemu. Tak też Jozue postąpił, nie pominął żadnej rzeczy z tego wszystkiego, co Jahwe przykazał Mojżeszowi. Tak wziął Jozue całą tę ziemię, Pogórze i cały Negeb, i całą ziemię Goszen i Nizinę i Arabę, i Pogórze Izraela i jego niziny, od góry Halak wznoszącej się przy Seir, aż do Baal-Gad w dolinie Libanu pod górami Hermonu, a wszystkich ich królów pojmał i kazał zabić i uśmiercił ich. Wojna Jozuego ze wszystkimi tymi królami trwała wiele dni. Nie było miasta, które zawarłoby pokój z synami Izraela oprócz Chiwitów, mieszkających w Gibeonie. Wszelkie inne zostało zdobyte w walce.
Bo od Jahwe to wyszło, aby zatwardzić ich serce, tak by prowadzili oni wojnę z Izraelem, po to, by obłożyć ich klątwą, bo nie było dla nich litości, lecz aby ich wytępić, jak Jahwe przykazał Mojżeszowi. W tym czasie Jozue wkroczył i wyciął Anakitów z pogórza, z Hebronu, z Debiru i z Anabu, z całego pogórza Judei i z całego pogórza Izraela. Jozue obłożył ich klątwą razem z ich miastami. Anakici nie utrzymali się w ziemi Izraela. Ostali się tylko w Gazie, w Gat i w Aszdodzie. W ten sposób Jozue zajął całą tę ziemię, zgodnie ze wszystkim, co Jahwe polecił Mojżeszowi. Jozue oddał ją Izraelowi w posiadanie zgodnie z przydziałami dla ich plemion. I ziemia dostała wytchnienia od wojny.